Cześć kochani, z tej strony Mana. Dobrze, że jesteś. Zrobimy czytanie, zrobimy przedłużone. Nie, nie zrobimy przedłużonego czytania. Zrobimy... O! Znów ta karta Lightning odwrócona. Déjà vu? Perfekcjonizm odwrócony z numerem 33. Be content to know perfection as a distant utopian goal to which we journey but never arrive. Flowers odwrócone. Four of Swords. O. Okay. Star. The Star. The Star. <laughs> Page of Pentacles zrobił piruet. Chariot i sześć mieczy. To jest trochę tutaj taki vibe, który mówi, nie za bardzo łapię, o co chodzi z czymś. Nie za bardzo łączę kropki, nie za bardzo mój organizm w dalszym ciągu, czy mój system nerwowy, czy może w dalszym ciągu muszę mieć więcej odpoczynku, bo mój system nerwowy dalej jakby się regeneruje, po to, żeby wyjść z, po to, żeby uzdrowić, albo żeby dać sobie szansę uzdrowić coś, co widzę jako perfekcyjną wizję tego, czego chcę, ale to nie jest mi dane, albo to nie jest mi podarowane, albo to nie jest dla mnie prezent, albo to nie jest dla mnie cel. Cel jest to, żeby wyjść z tej wizji i to jest to, co muszę zrozumieć, że wizja, którą wykreowałem, to jest wizja początkującego, czyli kogoś, kto widzi przez pryzmat Kogoś, kto nie ma wszystkich informacji. W związku z tym jest szansa na to, żeby zobaczyć, w którym kierunku mogę odejść, albo zobaczyć siebie w nowej wersji, która jest upgrade'owana. To jest trochę tak, jakbyście mi mówili, dobra, przechodzę przez portal, bo wiem, że są tam jakieś możliwości, że coś się otwiera, albo że widzę siebie w nowej wersji siebie, bo tak na to wskazują energie, albo tak teraz mam się widzieć. Ale idziesz dalej. Tak jakby, aha, no dobra, przechodzę przez portal, dobra, idę dalej. W związku z tym zobaczysz, od czego odchodzisz, albo przez jaki portal przechodzisz dalej. Ta woźnica to jest jeden środek transportu, drugi środek transportu. To jest tak jakby mówisz mi, tego spróbowałam, tamtego spróbowałem, takie podejście, tamte podejście. Ale znów wraca do mnie lekcja biologii na temat może tym razem innego systemu. Może tym razem mówimy o systemie krwionośnym, który potrzebuje regeneracji po to, żeby wyjść z przeświadczenia, że nie wiem, dlaczego wjeżdża teraz temat powietrza we krwi. Tak jakby <laughs> słyszę powietrze, które jest transportowane przez krew. Okej. Okej. Tu jest jakiś transport, przemieszczanie się Twojej energii w inne miejsce, tak samo jak Twoje powietrze jest transportowane przez krew. Okej. Fajnie. Cokolwiek to znaczy. Dobra.
Ten stres spowodowany tym, że tak jakby krew nie może donieść powietrza w odpowiednie komórki, wiąże się z tym, że twój system nerwowy nie może spełnić swojej funkcji. Czyli ten stres spowodowany przeszłością, chodzi o odblokowanie serca, wyjście z konfliktu, z którego możemy wyjść. I teraz mówisz mi, no dobra, ale ja przechodzę przecież, nawet nie zatrzymuję się, po prostu przechodzę przez ten portal, idę dalej. Okej, to w takim razie dlaczego dalej się tym faktem stresujesz, że idziesz dalej, prawda? I tutaj chcę być potwierdzone albo zaznaczone, że wersja, którą widzisz, która jest po drugiej stronie, ku której zmierzasz, może okazać się utopijna. W związku z tym to, co chcesz zrobić, to nie zmienić wizję, tylko uregulować siebie, żeby wizja pokazała ci się jako realna. Ale na razie nie może, bo mówisz, dlaczego ta wizja mi się nie spełnia, dlaczego coś się nie dzieje, dlaczego to i tamto. Bo jesteś dalej w procesie stabilizacji emocjonalnej, stabilizacji twojego organizmu. To jest tak jakby w związku z tym, że zmieniasz linię czasu, twój organizm dosłownie musi zmienić się na poziomie chemicznym, na poziomie tego, co konsumujesz. O, pod spodem mamy dwóch króli. Mieczy i emocji. I jakby w związku z tym będzie nowy potencjał, który wygeneruje nową wizję. To jest tak jakby te dwa męskie pierwiastki w tobie spotkają się na naradę w stylu: dobra, mój umysł jest już okej. W związku z tym moje emocje są okej, ponieważ mój system nerwowy, król mieczy, Może zdrowo i naturalnie balansować mój system emocjonalny czy hormonalny. W związku z tym będzie jakiś potencjał na nową relację, na nowe połączenie, na nowy sposób, na nową wizję. Czyli zobaczysz wtedy, że twoja poprzednia wizja to była wizja ciebie, tej wersji ciebie, która jest ofiarą obok cesarza. Ok? I nawet jeżeli jesteś tymi dwoma pierwiastkami w tobie, to jeżeli wcześniej nie widziałaś, nie widziałeś tego, że dążysz do spełnienia tej manifestacji, to teraz będzie to dla ciebie jasne, w związku z tym wyjdziesz z cienia. To jest tak jakby etap końcowy całej twojej manifestacji, twojej wizji, tego, na co liczyłaś, liczyłeś. To było to. Czyli spotkanie się tych dwóch pierwiastków, cesarza jako kogoś, kto dominuje i tego, który jest ofiarą cesarza, albo generalnie kogoś, kto jest w poczuciu bycia ofiarą. I ta wizja była dla ciebie z jakiegoś powodu tą docelową wizją, którą chciałaś wymanifestować. Tak, właśnie. I wyjdziesz z cienia. Co to znaczy? To znaczy, że zobaczysz, który etap w tobie kazał ci dążyć do tej wersji ciebie. Możesz przejść dalej, tak jakby nie musisz już jakby skupiać się na wizji tego, że musisz nosić obciążenie dotyczące tego, że musisz manifestować się ciągle i ciągle jako ofiara, ok? Czyli dojdziesz do przekonania, ok, jestem uzdrowiona, jestem uzdrowiony, w związku z tym mogę manifestować się już jako cesarz i nie muszę już powtarzać siebie jako bycie kimś, kto nie jest zdolny, kto nie jest, który nie ma, ktoś, kto nie ma możliwości wykonać tego, co chce wykonać, bo jest w roli ofiary. Okej. Mam nadzieję, że to pomogło. Dzięki, że byliście. Do następnego. Pa.